Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Pozwólcie, że w tym czasie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia skieruję do Was kilka słów. Zobaczcie, moi drodzy, kiedy zbliżają się urodziny kogoś wyjątkowego, naszego ojca, naszego brata, kogoś, kogo bardzo kochamy, bardzo mocno się angażujemy, przygotowujemy się, szukamy prezentów, aby uradować tą osobę, która obchodzi swoje urodziny. I myślę właśnie, że tak powinniśmy przeżyć ten czas Bożego Narodzenia. To jest czas, kiedy Pan Jezus też obchodzi swoje urodziny, kiedy cieszymy się z tych narodzin Zbawiciela świata. Kochani, jeżeli mogę coś zaproponować, zasugerować, to myślę, że takim szczególnym prezentem od nas dla, dla Pana Jezusa będą tak naprawdę słowa płynące prosto z serca, czy to w czasie pasterki, czy rano, kiedy obudzimy się w Boże Narodzenie, kiedy otworzymy oczy, żeby rozpocząć właśnie od takich słów. Panie Jezu, otwieram moje serce na Twoje działanie. Panie Jezu, kocham Cię. Panie Jezu, przemieniaj mnie. Myślę, moi drodzy, ja mogę to Wam zagwarantować, że wtedy Wasze życie stanie się zupełnie inne. Zacznie się przemieniać, będzie piękniejsze, będzie wspanialsze. Wtedy Wasza rodzina jeszcze bardziej będzie się przemieniać i będzie szczęśliwsza. Mogę Wam to z tego miejsca zagwarantować. Życzę Wam wszystkim, aby Duch Święty przemieniał właśnie wszystkie polskie rodziny na wzór Bożej rodziny z Nazaretu. Kochani, życzę Wam zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego.